Dzień dobry, witam Państwa z lokalu Zielony Por, z którego to zaczynamy cykl nowych programów zatytułowanych Szlachetna Kuchnia. Z nami jest pan Łukasz, właściciel restauracji oraz szef kuchni Zielonego Pora, który dzisiaj nam opowie o szlachetnym, jednym ze szlachetnych dań, które potrafi zrobić. Panie Łukaszu, co to będzie?
Witam serdecznie. Także dzisiaj zaprezentujemy bardzo wyjątkowe danie. Jest to żebro wołowe.
Łukasz, powiedz nam, dlaczego żebro, a nie żeberko? Zawsze mówimy żeberka, żeberka na obiad, na jakieś inne dania. Dlaczego to jest akurat żebro?
Pewnie dlatego, że żeberko tak się utarło, że jest wieprzowe, jest bardzo popularne w polskiej kuchni, a my dzisiaj będziemy przygotowywać żebro wołowe. I taka jest różnica.
Aha, i taka jest różnica. Dobrze, w takim razie zostawiam Państwa z Łukaszem, który dzisiaj zaprezentuje Państwu danie wyjątkowe.
Tak więc dzisiaj zaprezentuję Państwu żebro wołowe. Jak widzicie, jest to pocięty kawałek od naszego zaprzyjaźnionego rzeźnika. Będziemy je marynować na początku, później gotować w niskiej temperaturze i na koniec przesmażać, żeby dodać jak najwięcej smaku. Żebro będzie marynowane w jałowcu, oleju rzepakowym, soli, rozmarynie i tymianku z niewielką ilością pieprzu świeżo zmielonego, a dodatkiem do tego dania będą marchewki młode, mus z marchewki, pire ziemniaczane z musztardą francuską. Danie to będziemy wykańczać sosem demi-glace, który jest gotowany na kościach wołowych z dużą ilością warzyw, koncentratu pomidorowego i świeżych pomidorów. Gotujemy ten sos przez parę dni i redukujemy tak, żeby był gęsty i pełny smaku. Sos, który dzisiaj użyjemy, demi-glace, musimy gotować bardzo długi czas, żeby wyciągnąć z niego jak najwięcej smaku. Nie, doda- nie dodajemy tutaj żadnych konserwantów ani yy, zagęszczaczy. Ten sos jest naturalnie gęsty, ponieważ w kościach znajduje się kolagen, który naturalnie zagęszcza sos. Yy, tak więc te dwa kawałki mięsa yy, zaczynamy marynować od yy, grubo mielonego pieprzu. Obie strony.
Następnie duża ilość soli, ponieważ mięso musi się ładnie zamarynować. Później dodajemy mielony jałowiec. Jałowiec jest to przyprawa, która bardzo pasuje do wołowiny. Następnie dodajemy rozmaryn i tymianek. Delikatnie rozerwany. Wszystko oblewamy olejem i macerujemy mięso, tak żeby przyprawy dostały się do środka. Tak zamarynowane mięso wkładamy do worka, pakujemy hermetycznie i odstawiamy na dwa dni. Ta metoda pozwala mięsu się zamarynować dużo lepiej niż jakby leżało w samej lodówce bez zamknięcia. Tak zamarynowane mięso odkładamy do lodówki na co najmniej czterdzieści osiem godzin. Im dłużej, tym więcej nabierze smaku i będzie bardziej kruche. Zanim żebro będzie gotowe do jedzenia, musimy je ugotować. W naszej restauracji używamy techniki niskiego gotowania, używając sprzętu sous vide. Także żebro wkładamy do kąpieli wodnej nastawionej na siedemdziesiąt dziewięć stopni na dwadzieścia godzin. Po tym czasie będzie delikatne i kruche. Żebro jest już w kąpieli wodnej i teraz my mamy czas przygotować dodatki do tego dania. A są to, przypomnę, marchewka, pire ziemniaczane z musztardą francuską i chips z marchewki. I dekoracja. Do ozdoby używam kiełków marchewki i rzodkiewki świeżej. Zblanszowane wcześniej marchewki przekrajam wzdłuż, zamarynuję odrobiną soli i oliwy z oliwek. Więc zamarynowane marchewki wrzucamy na grilla.
W międzyczasie nasze ziemniaczane pire wrzucimy na patelnię. Dodajemy odrobinę musztardy francuskiej, kosteczkę masła i łyżkę śmietany. I delikatnie na wolnym ogniu podgrzewamy. Jak widać, marchewki ładnie się grillują, zostawiając ładne ślady i dodatkowy smak. Marchewki, gdy są ugrillowane, zdejmujemy je z patelni. Pire ziemniaczane też jest gotowe, więc możemy przejść do naszego żebra. Najważniejszym elementem tego dania jest żebro wołowe, tak więc po dziesięciu minutach wyciągamy je z kąpieli wodnej. Możemy sprawdzić, jak bardzo jest już delikatne i mięciutkie po odgrzaniu. Otwieramy. I do wykończenia tego dania potrzebujemy zasmażyć to żebro na maśle. Przed położeniem żebra na patelnię musimy się upewnić, że jest odpowiednio nagrzana, tak żeby mięso nie przywarło do patelni. Idealnie. Zasmażamy mięso z każdej strony. To spowoduje, że powłoka lekko się skarmelizuje i doda dodatkowego smaku. Aby wykończyć żebro, dodajemy masło, świeży tymianek i rozmaryn. I w stylu francuskim oblewamy mięso masłem. Tymianek, rozmaryn, masło dodają tutaj niesamowitego smaku. Tak więc nasze żebro i dodatki mamy gotowe, więc przystępujemy do wykładania na talerz. Zaczynam od pire ziemniaczanego z musztardą francuską, masłem i odrobiną śmietany. Mus z marchewki. Na mus z marchewki wykładam nasze grillowane młode marcheweczki.
Żebro, które jest tutaj głównym elementem, na ziemniaczanym pire. Teraz wszystko dekoruję. Odrobina musztardy francuskiej. Chrupiący chips z marchewki. Młoda rzodkiewka. I kiełki marchewki. Całość polewam sosem demi-glace. Wykańczam to danie odrobiną soli morskiej Maldon. Tak wygląda wykończone danie. Pachnie przepięknie. Tak więc zapraszam do naszej restauracji Zielony Por do skosztowania tego dania. A jeżeli jesteście na tyle odważni, to próbujcie swoich sił w domu, używając składników niestandardowych, yy, które można przemienić w bardzo piękne, pyszne dania. Drodzy goście, ten i inne materiały są dostępne na Facebooku Zielony Por oraz stronie telewizji Lubartów. Dziękuję bardzo i życzę smacznego.